Na polskiej giełdzie GPW każdego roku tysiące absolwentów z najlepszych uniwersytetów traci fortuny. Mają dyplomy z SGH, Koźmińskiego, Cambridge, IQ powyżej 130. A mimo to giną szybciej niż zwykli ludzie bez wykształcenia. Charlie Munger, partner Warrena Buffetta przez 60 lat, obserwował to samo zjawisko w Stanach Zjednoczonych i doszedł do wniosku, który zniszczy wszystko, co myślałeś o sukcesie. Inteligencja nie tylko nie wystarcza, w większości przypadków jest twoim największym wrogiem. W ciągu następnych 20 minut zrozumiesz, dlaczego Polacy z najwyższym IQ są najbardziej narażeni na katastrofę finansową i co zrobić, zanim będzie za późno. Zacznijmy od roku 2018. CD Projekt, polska duma technologiczna, osiąga szczyty na giełdzie. Każdy analityk finansowy w Warszawie twierdzi, że to najbezpieczniejsza inwestycja dekady. Ludzie z doktoratami z finansów, modele matematyczne, całe działy research, wszystko wskazuje na wzrost. I wtedy, 2 lata później, firma traci 65% wartości po premierze Cyberpunk. Tysiące inteligentnych inwestorów bankrutuje w jeden dzień. Munger przewidział to 40 lat wcześniej, mówiąc coś, co brzmi jak bluźnierstwo w świecie obsesji na punkcie edukacji. Sukces w inwestowaniu nie zależy od tego, ile wiesz. Zależy od tego, co robisz z tym, co czujesz, gdy wszyscy wokół ciebie panikują lub wpadają w euforię. To jest różnica między wiedzą a temperamentem. Munger zauważył, że w Berkshire Hathaway 90% ich zysków przyszło nie z geniuszu, ale z nierobienia nic. Siedzenia spokojnie, gdy wszyscy kupowali, sprzedawania, gdy wszyscy krzyczeli, że to czas kupna. W Polsce widzimy to samo. Pamiętasz rok 2020, początek pandemii? WIG20 spada 35% w miesiąc. Każdy ekspert w telewizji mówi, że to koniec gospodarki. Ludzie z tytułami profesorskimi zalecają sprzedaż wszystkiego. A co się dzieje rok później? Indeks wraca do poziomów sprzed kryzysu i idzie wyżej. Ci, którzy nic nie zrobili, nie stracili złotówki. Ci z najlepszymi dyplomami sprzedali na dnie. Munger opowiada historię z lat 90., gdy jeden z jego znajomych, absolwent MIT z tytułem z matematyki, stracił wszystko w azjatyckim kryzysie finansowym. Facet miał IQ 150, mógł rozwiązać każde równanie różniczkowe. Ale gdy zobaczył, że jego portfel traci 20%, spanikował. Sprzedał wszystko. Gdyby poczekał 3 miesiące, zarobiłby miliony. To nie była kwestia wiedzy, to była kwestia paniki. Temperament to nie jest coś, czego uczą na uczelniach. W Polsce system edukacji mierzy inteligencję testami, egzaminami, dyplomami. Nikt nie pyta, czy potrafisz usiąść cicho przez 2 lata, gdy wszyscy wokół tracą głowę.
Przejdźmy teraz do najbardziej niebezpiecznego elementu inteligencji – wysokiego IQ. Przekonanie, że jesteś mądrzejszy niż rynek. Munger nazywa to chorobą aroganckiego intelektualisty. Im więcej wiesz, tym bardziej wierzysz, że możesz przewidzieć przyszłość. W Warszawie widziałem to setki razy. Młodzi analitycy z modelami ekonometrycznymi, prognozami inflacji, wykresami korelacji złotego do dolara. Wszystko perfekcyjnie obliczone. A potem jeden tweet z Narodowego Banku Polskiego zmienia sytuację o 180 stopni. Ich modele stają się bezwartościowe w 5 sekund. Ale oni nie potrafią przyznać się do błędu. Zamiast tego zmieniają parametry, tworzą nowe teorie, przekonują siebie, że rynek się myli, a oni mają rację. Munger opowiada o Long Term Capital Management, funduszu hedgingowym, który upadł w roku 1998. W zarządzie byli dwaj laureaci Nagrody Nobla z ekonomii. Najjaśniejsze umysły na planecie i stracili 4 miliardy dolarów w kilka tygodni. Jak to możliwe? Przekonanie, że są mądrzejsi niż wszyscy inni. Munger mówi, że arogancja połączona z inteligencją to najbardziej śmiertelna kombinacja w finansach. W Polsce mamy dokładnie to samo. Pamiętasz GetBack? Obligacje sprzedawane jako bezpieczne przez ludzi z tytułami MBA. Eksperci przekonywali emerytów, że to gwarantowany zysk. Firma upadła, zabierając oszczędności życia tysięcy ludzi. Inteligencja stworzyła problem. Arogancja go pogorszyła. Teraz zatrzymaj się na moment i pomyśl o swoim własnym portfelu. Ile razy podejmowałeś decyzję, bo wydawało ci się, że wiesz lepiej? Ile razy zignorowałeś podstawowe zasady, bo czytałeś artykuł, który sprawił, że poczułeś się ekspertem? Jeśli chcesz uniknąć błędów, które zniszczyły tysiące inteligentnych Polaków, zostań do końca tego materiału. Bo to, co powiem za chwilę, jest kluczem do przetrwania na rynku przez następne 20 lat. Munger często mówi o koncepcji kręgu kompetencji. To nie jest filozofia dla głupich. To jest strategia dla mądrych, którzy wiedzą, że nie mogą wiedzieć wszystkiego. W Polsce mamy obsesję na punkcie bycia ekspertem we wszystkim. Ludzie czytają jeden artykuł o kryptowalutach i nagle są specjalistami od blockchain. Oglądają program o nieruchomościach i decydują się kupić mieszkanie na kredyt we Wrocławiu, nie rozumiejąc rynku lokalnego.
Munger twierdzi, że sukces polega na tym, by grać tylko w grze, w której znasz zasady lepiej niż wszyscy inni. Buffett nie inwestuje w technologię, bo nie rozumie tego sektora. Czy to znaczy, że jest głupi? Przeciwnie, to znaczy, że jest mądry. W Polsce jednym z największych błędów ostatnich lat była inwazja inwestorów w fundusze ETF na amerykańskie akcje technologiczne. Ludzie, którzy całe życie znali tylko polski rynek, nagle kupowali Tesla, Apple, Amazon. Bez zrozumienia, jak te firmy działają, jak działa amerykańska giełda, jak podatki w USA wpływają na zwroty. Myśleli, że skoro są inteligentni, nauczą się wszystkiego w weekend. Wynik? Straty. Munger mówi coś, co brzmi brutalnie, ale ratuje życie. Jeśli nie rozumiesz czegoś po 100 godzinach nauki, nie inwestuj. To nie jest twój krąg kompetencji i to nie jest wstyd, to jest mądrość. Kolejny przykład z polskiego rynku to Allegro. Każdy w Polsce zna Allegro, platforma e-commerce, którą używamy codziennie. Wydawałoby się, że to najlepsza inwestycja. Debiut na giełdzie w 2020. Cena akcji szybko rośnie. Ale czy jesteś w kręgu kompetencji? Czy rozumiesz dynamikę e-commerce? Czy wiesz, jak działa konkurencja z Amazon? Jak marże się zmieniają? Jak regulacje wpływają na przychody? Większość ludzi, którzy kupili akcje Allegro, nie wiedziała. Kupili, bo znali markę. To nie jest krąg kompetencji, to jest znajomość logo. Munger idzie dalej i mówi o inwersji myślenia. To jedna z jego najważniejszych lekcji. Zamiast pytać, jak zarobić pieniądze, pytaj, jak je stracić. Zamiast szukać najlepszej inwestycji, szukaj najgorszych i ich unikaj. W Polsce większość ludzi myśli, że klucz to znalezienie spółki, która wzrośnie 500%. Munger mówi, że klucz to uniknięcie spółki, która spadnie 90%. Jeśli unikniesz katastrof, automatycznie będziesz w górnym 10% inwestorów. To nie wymaga geniuszu, wymaga dyscypliny. Pomyśl o tym w kontekście polskiego rynku nieruchomości. Przez ostatnie 10 lat każdy mówił, że trzeba kupować mieszkania. Ceny rosły, kredyty były tanie, popyt był ogromny. Inteligentni ludzie tworzyli spreadsheets, liczyli zwroty, analizowali lokalizację. A potem przyszedł rok 2022. Stopy procentowe wzrosły z 0 do 7% w rok. Raty kredytów podwoiły się, popyt zniknął. Ceny zaczęły spadać. Ci, którzy myśleli o inwersji, zadali sobie pytanie rok wcześniej. Co może pójść nie tak? Co jeśli stopy wzrosną? Co jeśli inflacja uderzy? Co jeśli stracę pracę? Ci ludzie nie kupili na szczycie, uniknęli katastrofy. To nie jest pesymizm, to jest mądrość. Munger mówi też o gratyfikacji odroczonej. To brzmi jak koncepcja z książki o psychologii dziecięcej, ale w finansach to wszystko. W słynnym eksperymencie Marshmallow z lat 70.
Dzieci, które mogły poczekać na drugą pianę, odnosiły większe sukcesy jako dorośli. Munger twierdzi, że inwestowanie to dokładnie to samo. Problem w tym, że inteligencja często idzie w parze z niecierpliwością. Jesteś mądry, więc chcesz wyników szybko. Widzisz wzory, więc chcesz działać. W Polsce widzimy to w szaleństwie tradingu. Ludzie z wyższym wykształceniem otwierają rachunki na Interactive Brokers, kupują kursy o day tradingu, śledzą wykresy przez 8 godzin dziennie. Munger nazywa to hazardem dla inteligentnych ludzi. Statystyki są bezlitosne. 90% day traderów traci pieniądze w pierwszym roku. 95% tych, którzy przetrwają pierwszy rok, traci w drugim. Ale inteligentni ludzie myślą, że oni będą w tych 5%. Dlaczego? Bo mają modele, wskaźniki, strategie. Munger i Buffett nigdy nie handlowali dziennie. Ich średni okres trzymania akcji w Berkshire Hathaway to 15 lat. 15 lat. Wyobraź sobie, że kupujesz coś dzisiaj i nie dotykasz tego do roku 2040. Czy jesteś w stanie to zrobić? Większość inteligentnych ludzi nie jest. Nie dlatego, że są głupi, dlatego, że są niecierpliwi. Jeden z najlepszych przykładów z Polski to inwestorzy, którzy kupili PKO BP na dnie pandemii w 2020. Akcje były po 15 zł. Każdy mówił, że banki upadną. Ludzie panikują, sprzedają, ale ci, którzy kupili i poczekali 3 lata, podwoili swoje pieniądze. To nie wymagało geniuszu. Wymagało siedzenia cicho przez 36 miesięcy. Inteligencja bez cierpliwości to samochód bez hamulców. Możesz jechać szybko, ale ostatecznie rozbijasz się. Teraz chcę, żebyś zrobił coś prostego. Otwórz historię swoich transakcji z ostatniego roku. Policz, ile razy kupowałeś lub sprzedawałeś coś w ciągu miesiąca od ostatniej decyzji. Jeśli liczba jest większa niż 3, masz problem, który nie wymaga wyższego IQ do rozwiązania. Wymaga zatrzymania się. Munger często cytuje Konfucjusza mówiącego, że człowiek, który przyznaje się do błędu i go poprawia, nie popełnia już błędu. W finansach ego to zabójca. Inteligentni ludzie mają największe ego, bo spędzili życie słysząc, że są wyjątkowi. W polskim systemie edukacji jesteś nagradzany za bycie najlepszym w klasie. Nikt nie nagradza cię za przyznanie się do błędu. W rezultacie dorośli z dyplomami nie potrafią powiedzieć 3 słowa. Myliłem się. Munger twierdzi, że jedną z jego największych zalet jest zdolność do zmiany zdania, gdy nowe fakty to wymagają. W Polsce widzimy odwrotność. Ludzie podwajają stawkę na złe decyzje, bo przyznanie się do błędu wydaje się potwierdzeniem ich niekompetencji. Weźmy przykład inwestorów w obligacje GetBack, o których mówiłem wcześniej. Gdy pierwsze sygnały ostrzegawcze pojawiły się w roku 2017, inteligentni ludzie je zignorowali.
Nie dlatego, że ich nie widzieli, dlatego, że przyznanie, że się mylili, kupując te obligacje, było zbyt bolesne dla ich ego. Zamiast sprzedać ze stratą 5%, trzymali do końca i stracili wszystko. Munger mówi, że najlepsi inwestorzy to ci, którzy potrafią odciąć stratne pozycje szybko i bez emocji. To nie jest słabość, to jest siła. Buffett opowiada historię o tym, jak Munger przekonał go do zmiany strategii inwestycyjnej w latach 70. Buffett inwestował w tanie, umierające firmy. Munger powiedział mu, że to głupie. Buffett, który już wtedy był miliarderem, przyznał się do błędu i zmienił podejście. Ta zmiana zaowocowała dziesiątkami miliardów zysków. Gdyby Buffett miał zbyt duże ego, Berkshire Hathaway nigdy by nie powstało w obecnej formie. Ego i inteligencja to toksyczna mikstura. Gdy masz dużo jednego, potrzebujesz jeszcze więcej drugiego, żeby przeżyć. Munger jest też wielkim zwolennikiem interdyscyplinarnego uczenia się. Większość wykształconych ludzi specjalizuje się w jednej dziedzinie. Jesteś ekonomistą, finansistą, inżynierem i myślisz, że to wystarczy. Munger twierdzi, że najgorsze decyzje w życiu wynikają z patrzenia na problem z tylko jednej perspektywy. W Polsce widzimy to w kryzysie deweloperów mieszkaniowych. Ludzie, którzy doskonale rozumieli finanse, kupowali nieruchomości, nie rozumiejąc prawa, urbanistyki, demografii, psychologii konsumenta. Gdy rynek się zawalił, byli zaskoczeni, bo patrzyli tylko przez jedną lornetkę. Munger mówi o modelu mentalnym kratownicy, to znaczy, że musisz mieć podstawową wiedzę z psychologii, ekonomii, matematyki, historii, biologii, fizyki. Nie musisz być ekspertem w każdej dziedzinie, ale musisz rozumieć podstawowe zasady. W Polsce ludzie inwestują w akcje spółek technologicznych, nie rozumiejąc podstaw informatyki. Kupują nieruchomości, nie znając prawa budowlanego. Handlują walutami, nie rozumiejąc geopolityki. Munger uważa, że inteligencja w jednej dziedzinie bez kontekstu z innych to złudzenie mądrości. Weźmy przykład polskich inwestorów w kryptowaluty w roku 2021. Bitcoin rośnie do 60 tysięcy dolarów. Ludzie z tytułami z finansów przekonują siebie, że to przyszłość pieniądza. Ale gdyby znali historię baniek spekulacyjnych od tulipanów po dotkomy, widzieliby wzór. Gdyby rozumieli psychologię tłumu, widzieliby euforię. Gdyby znali matematykę, rozumieliby, że wzrost o 5000% w 2 lata nie jest zrównoważony. Ale patrzyli tylko przez pryzmat finansów i przegrali. Interdyscyplinarne myślenie nie jest luksusem, to jest przetrwanie.
Jeszcze jedna lekcja od Mungera, która niszczy karierę inteligentnych ludzi. Brak konsystencji. Inteligencja często idzie w parze z nudą. Jesteś mądry, więc chcesz stymulacji, nowych pomysłów, zmian. Munger mówi coś przeciwnego. Znajdź prostą strategię, która działa i powtarzaj ją przez dekady. To brzmi nudno, prawda? A jednak to właśnie zrobił przez 60 lat. W Polsce widzimy epidemię zmieniania strategii co 6 miesięcy. Ktoś zaczyna inwestować w dywidendy, po 3 miesiącach przechodzi na wzrostowe spółki technologiczne, potem na ETF-y, potem na nieruchomości, potem z powrotem na akcje. Każda zmiana kosztuje prowizje, podatki, czas i błędy. Munger opowiada, że większość jego fortuny przyszła z 5 decyzji. 5. Nie 500, nie 50. 5. Konsystencja, cierpliwość, dyscyplina. W polskiej kulturze to brzmi jak porażka. Chcemy być dynamiczni, elastyczni, innowacyjni. Munger mówi, że to jest przepis na katastrofę. Jeśli zmieniasz strategię co rok, nigdy nie będziesz w niej dobry. To jak uczenie się gry na pianinie przez 2 miesiące, potem przechodzenie na gitarę, potem na skrzypce. Po 10 latach umiesz grać 3 nuty na każdym instrumencie. Gratulacje, jesteś bezużyteczny. Pod koniec życia Munger powiedział coś, co powinno być wytatuowane na czole każdego inwestora z wysokim IQ. Nie chodzi o to, żeby być mądrzejszym od innych. Chodzi o to, żeby być mniej głupim. W Polsce mamy obsesję na punkcie bycia najlepszym. Najlepszy uniwersytet, najlepsze oceny, najlepszy portfel inwestycyjny. Munger mówi, że to pułapka. Sukces nie polega na znalezieniu genialnej inwestycji. Sukces polega na unikaniu głupich inwestycji. Większość ludzi traci pieniądze nie dlatego, że nie kupili Amazon. Tracą, bo kupili GetBack. Pomyśl o tym w kontekście swojego życia. Ile razy straciłeś pieniądze na czymś, co wydawało się oczywiste w momencie decyzji? Czy to była kwestia braku wiedzy? Czy to była kwestia emocji, ego, niecierpliwości? Munger twierdzi, że jeśli wyeliminujesz top 10 najgłupszych decyzji w życiu, jesteś automatycznie w górnym 10% ludzi pod względem majątkowym. To nie wymaga geniuszu, wymaga samoświadomości. W Polsce mamy gigantyczny problem z tym, co Munger nazywa iluzją wiedzy. Czytasz 3 artykuły o inflacji i myślisz, że rozumiesz ekonomię. Oglądasz kanał o inwestowaniu i myślisz, że jesteś ekspertem od akcji. Kończysz kurs online i wyobrażasz sobie, że masz tytuł MBA. Munger mówi, że prawdziwa mądrość zaczyna się od przyznania, że nic nie wiesz. Sokrates 2500 lat temu powiedział to samo. Wiem, że nic nie wiem. W finansach ta zasada ratuje życie. Gdy przyznasz, że nie rozumiesz czegoś, przestajesz w to inwestować. Gdy przyznasz, że rynek wie więcej niż ty, przestajesz walczyć z rynkiem.
Ostatni punkt, który chcę poruszyć, to coś, o czym Munger mówił przez całe życie. Charakter jest ważniejszy niż intelekt. W Polsce mierzymy ludzi dyplomami, tytułami, osiągnięciami akademickimi. Munger mówi, że prawdziwa miara człowieka to to, co robi, gdy nikt nie patrzy. Czy jesteś uczciwy, gdy oszustwo jest łatwe? Czy jesteś cierpliwy, gdy wszyscy wokół panikują? Czy jesteś skromny, gdy odniosłeś sukces? To nie są cechy intelektualne. To są cechy charakteru. I bez nich inteligencja prowadzi do destrukcji. Pamiętasz skandal Amber Gold w Polsce? Oszustwo piramidy finansowej, które zniszczyło życie 9 tysięcy ludzi. Ludzie za tym stojący nie byli głupi, byli inteligentni, wykształceni, charyzmatyczni, ale nie mieli charakteru. Wykorzystali swoją inteligencję do oszustwa. Munger mówi, że wolałby współpracować z uczciwym idiotą niż z nieuczciwym geniuszem. Bo idiota zrobi głupie rzeczy. Geniusz zniszczy wszystko wokół siebie. Więc co robisz teraz z tą wiedzą? Munger dałby ci prostą radę. Przestań próbować być mądrzejszym. Zacznij próbować być mniej głupim. Zapisz 3 najgorsze decyzje finansowe, które podjąłeś w ostatnich 5 latach. Nie racjonalizuj ich. Nie tłumacz, tylko je zapisz. Potem zapytaj siebie, co je spowodowało. Czy to była chciwość, strach, ego, niecierpliwość, arogancja? Gdy zidentyfikujesz emocje, które prowadzą do złych decyzji, możesz je kontrolować. To nie wymaga IQ 150, wymaga zwykłej, nudnej samoświadomości. Jeśli wyciągniesz tylko jedną lekcję z tego materiału, niech będzie to ta. Inteligencja to narzędzie, temperament to wszystko. Możesz być najmądrzejszą osobą w pokoju i stracić wszystko. Możesz być przeciętnym intelektualnie i zbudować fortunę. Różnica nie leży w tym, co wiesz. Leży w tym, co robisz z tym, co czujesz. Munger przeżył 100 lat i zbudował miliardy. Nie dlatego, że był geniuszem. Przeżył, bo był cierpliwy, skromny, konsekwentny i uczciwy. To nie jest sexy. Nie sprzedaje kursów online, ale działa i będzie działać przez następne 100 lat, niezależnie od tego, co się stanie z giełdą, złotym czy gospodarką. Zostaw komentarz poniżej, jeśli rozpoznajesz któryś z tych błędów we własnym życiu. I subskrybuj, bo w następnym materiale pokażę Ci konkretne strategie, które Munger stosował przez 60 lat, które możesz zastosować w Polsce już jutro.